A co z przebywaniem w towarzystwie nieszczerych ludzi? To wielkie rozczarowanie. Osoby, które cały czas się popisują, plotkują lub znęcają się, nawet nie rejestrują się na twojej skali rezonansu. To tak, jakby mówiły zupełnie innym językiem, którego wolałbyś nie rozumieć. Ach, i nie zapominajmy o tym szczególnym talencie radarze fałszu. Wybrani mają tę niesamowitą zdolność wykrywania fałszywej osoby z daleka, jakby mieli wbudowany detektor fałszu. To jak twoja supermoc, która utrzymuje twój świat realny i autentyczny. Kolejnym znakiem jest to, że jesteś czarną owcą. Bycie czarną owcą w rodzinie oznacza, że jesteś odmieńcem wśród członków rodziny zupełnie innym i przeciwnym do twojej rodziny lub osób, z którymi mieszkasz. Nic dziwnego, że czujesz się jak dziwak w swojej własnej rodzinie. Podczas gdy inni idą w jednym kierunku, ty jesteś na zupełnie innej drodze. Wybrani często wyróżniają się jak element układanki, który nie do końca pasuje. To może być samotne miejsce, czuć się, jakbyś żył na innej planecie, z dala od ziemskich więzi rodzinnych. Trzecim znakiem jest to, że jesteś naturalnym dawcą. Nie powstrzymujesz się, jeśli chodzi o bycie miłym dla ludzi lub jeśli ktoś cię potrzebuje. Wiele osób, które cię znają i obserwują, może myśleć, że jesteś głupkiem lub pajacem i że wszyscy cię wykorzystują. Ale to świadectwo twojej hojnej natury i znak twojej prawdziwej, wewnętrznej siły. Nie robisz tego dla uznania lub nagrody, robisz to, ponieważ jest to nieodłączna część tego, kim jesteś. Jesteś dostrojony do myśli i opinii otaczających cię osób, ale wybierasz ignorowanie wszelkiej negatywności, znajdując satysfakcję w swojej umiejętności pomagania innym, nie oczekując niczego w zamian. Uosabiasz rolę dostarczyciela, ceniąc hojność i życzliwość ponad interes własny, nie wahając się wyciągnąć pomocnej dłoni, nawet jeśli niektórzy mogą wykorzystać twoją dobrą wolę. Obserwowanie szczęścia innych daje ci wewnętrzny spokój. Czwartym znakiem jest wrodzona wiedza w tobie. Rozpoznajesz swoją wyjątkowość i uznajesz swoją rolę jako wybrańca w tym rozległym wszechświecie. Możesz próbować to bagatelizować, aby uniknąć wrażenia arogancji, ale bez względu na to, jak bardzo starasz się ukryć tę prawdę, pozostaje ona niezachwiana. Twoja współczująca i łagodna natura może utrudniać głośne głoszenie swojego celu, ale to jest całkowicie w porządku.
Twój cel objawi się w swoim czasie na swój własny sposób. Wiesz, że jesteś przeznaczony do tego, aby wnieść znaczący wkład w ten wszechświat. Odkrycie, że jesteś wybrańcem, nie zawsze jest tak proste, jak usłyszenie, że jesteś przeznaczony do wielkości. Czasami przypomina to rozwiązywanie zagadki, gdzie tajemnicze wskazówki i znaki stopniowo ujawniają twój status jako obiecanego księcia, namaszczonego zbawiciela lub predestynowanej istoty. Bycie wybrańcem to nie spacer po parku, zwłaszcza w świecie, w którym większość ma tendencję do podążania za tłumem. Ty natomiast jesteś autentycznym myślicielem wykraczającym poza schematy. To, co dla wszystkich innych może wydawać się zupełnie normalne, tobie często wydaje się całkowicie błędne. Wiele osób, które są wśród wybranych, wciąż nie wie, kim są. Wszyscy jesteśmy różni. Jako ludzie mamy swoje cechy, ale tylko nieliczni z nas są wybrani. Być może zastanawiasz się, co to znaczy być wybrańcem. Czy to w ogóle jest prawdziwe? Czy to coś religijnego, czy przesądne przekonanie? Jeśli którekolwiek z wydarzeń, którymi podzielę się w tym filmie, miało miejsce w twoim życiu, przygotuj się na niezapomnianą przygodę. Los zaplanował z tobą fascynujące spotkanie. To na pewno nie jest coś religijnego. To umiejętność jednostki, którą posiada tylko niewielu, a tylko nieliczni z nas są tego świadomi. Bycie wybrańcem oznacza, że nie jesteś zwykłą osobą. Widzisz, większość ma tendencję do podążania tą samą starą rutyną bez większego zastanowienia. Trzymają się swoich przekonań i rzadko je kwestionują. Ale wybrani, no cóż, są inni. Są jak superbohaterowie świadomości. Myślą, działają i czują w wyjątkowy sposób. Są tutaj, aby pomagać światu rosnąć i stawać się lepszym za każdym razem, gdy się rodzą. Ci wybrani mają ogromną ilość energii, ponieważ znajdują się na wyższym poziomie niż zwykli ludzie. To tak jakby wibrowali na specjalnej częstotliwości, a ta energia pomaga im podnosić nie tylko siebie, ale także nas wszystkich i cały świat. To tak jakby mieli misję ulepszania wszystkiego dla wszystkich. Ale zanim w ogóle dowiedzą się, że są wybrańcami, przechodzą przez wiele trudności w życiu. Cierpią, ponieważ mają dobre serca, a ich priorytetem jest stawianie innych ludzi na pierwszym miejscu i nie zastanawianie się nad sobą. Tak, ponieważ pierwszym znakiem, że jesteś wybrańcem, jest to, że nie jesteś fałszywy.
Jest coś w byciu wybrańcem, co sprawia, że udawanie jest prawie niemożliwe. Pretendowanie po prostu do ciebie nie pasuje. Wolisz wyjść z pokoju niż odgrywać farsę, ponieważ jest to sprzeczne z twoją naturą. To jak noszenie butów, które nie pasują, są niewygodne i złe. A co z przebywaniem w towarzystwie nieszczerych ludzi? To wielkie rozczarowanie. Osoby, które cały czas się popisują, plotkują lub znęcają się, nawet nie rejestrują się na twojej skali rezonansu. To tak jakby mówiły zupełnie innym językiem, którego wolałbyś nie rozumieć. Ach, i nie zapominajmy o tym szczególnym talencie radarze fałszu. Wybrani mają tę niesamowitą zdolność wykrywania fałszywej osoby z daleka, jakby mieli wbudowany detektor fałszu. To jak twoja supermoc, która utrzymuje twój świat realny i autentyczny. Kolejnym znakiem jest to, że jesteś czarną owcą. Bycie czarną owcą w rodzinie oznacza, że jesteś odmieńcem wśród członków rodziny zupełnie innym i przeciwnym do twojej rodziny lub osób, z którymi mieszkasz. Nic dziwnego, że czujesz się jak dziwak w swojej własnej rodzinie. Podczas gdy inni idą w jednym kierunku, ty jesteś na zupełnie innej drodze. Wybrani często wyróżniają się jak element układanki, który nie do końca pasuje. To może być samotne miejsce, czuć się, jakbyś żył na innej planecie, z dala od ziemskich więzi rodzinnych. Trzecim znakiem jest to, że jesteś naturalnym dawcą. Nie powstrzymujesz się, jeśli chodzi o bycie miłym dla ludzi lub jeśli ktoś cię potrzebuje. Wiele osób, które cię znają i obserwują, może myśleć, że jesteś głupkiem lub pajacem i że wszyscy cię wykorzystują. Ale to świadectwo twojej hojnej natury i znak twojej prawdziwej wewnętrznej siły. Nie robisz tego dla uznania lub nagrody, robisz to, ponieważ jest to nieodłączna część tego, kim jesteś. Jesteś dostrojony do myśli i opinii otaczających cię osób, ale wybierasz ignorowanie wszelkiej negatywności, znajdując satysfakcję w swojej umiejętności pomagania innym, nie oczekując niczego w zamian. Uosabiasz rolę dostarczyciela, ceniąc hojność i życzliwość ponad interes własny, nie wahając się wyciągnąć pomocnej dłoni, nawet jeśli niektórzy mogą wykorzystać twoją dobrą wolę. Obserwowanie szczęścia innych daje ci wewnętrzny spokój.
Czwartym znakiem jest wrodzona wiedza w tobie. Rozpoznajesz swoją wyjątkowość i uznajesz swoją rolę jako wybrańca w tym rozległym wszechświecie. Możesz próbować to bagatelizować, aby uniknąć wrażenia arogancji, ale bez względu na to, jak bardzo starasz się ukryć tę prawdę, pozostaje ona niezachwiana. Twoja współczująca i łagodna natura może utrudniać głośne głoszenie swojego celu, ale to jest całkowicie w porządku. Twój cel objawi się w swoim czasie na swój własny sposób. Wiesz, że jesteś przeznaczony do tego, aby wnieść znaczący wkład w ten wszechświat. Czasami możesz czuć, że należysz do innego miejsca, miejsca charakteryzującego się pokojem i wolnego od przemocy. Samolubne i brutalne czyny innych, brak życzliwości, wszystko wydaje ci się bez sensu. Ostatnim znakiem, że możesz być wybrańcem, jest twoja wiara w wyższą moc. Ta moc, niezależnie od różnych nazw, jakie ludzie jej przypisują poprzez swoje religie, jest niezaprzeczalnie prawdziwa. Wiara w tę wyższą moc nie wymaga przestrzegania konkretnej religii, chodzi o uznanie niesamowitej energii i boskości obecnej we wszechświecie. Podczas gdy niektórzy mogą nie mieć zbyt dużego szacunku dla mocy duchowej, ty jako wybraniec głęboko szanujesz moc wszechświata i wierzysz, że jest coś lub ktoś większy od nas, kto nad nami czuwa. Połączenie z tą wyższą mocą wlewa w ciebie wiarę, że możesz osiągnąć wszystko, co sobie zamierzasz. Wierzysz, że kiedy o coś prosisz lub się modlisz, to się spełni, ponieważ ta wyższa moc, ta niezwykła energia odpowiada na nasze intencje. Mocno wierzysz, że czyniąc dobro i będąc miłym, przyciągasz pozytywność do swojego życia, bez względu na to, jak traktują cię inni. W tobie tkwi szczególna moc, dająca ci perspektywę, którą wielu może przeoczyć lub mieć trudności z jasnym postrzeganiem. Wybrani posiadają unikalny rodzaj świadomości od urodzenia, ale wyzwania życia mogą czasami sprawić, że czują się zniechęceni. Wtedy dzieje się coś niezwykłego, pobudka, która wstrząsa nimi do głębi. To nie szaleństwo, ale raczej wzniesienie się na wyższy poziom istnienia niemal anielski. To przejście od poczucia się nisko do poczucia się głęboko wzniesionym. Ta transformacja, znana jako zmiana częstotliwości, może prowadzić do zauważalnej zmiany w twojej perspektywie życia.
Możesz poczuć się zmuszony do uwolnienia się od szkodliwych nawyków, ponownego nawiązania kontaktu ze starymi znajomymi lub wyruszenia w duchową podróż. Konieczne jest zrozumienie, że wybrani, pomimo napotykania niezrozumienia i okazjonalnej negatywności, nie są tutaj, aby krzywdzić innych. Mogą nieumyślnie powodować dyskomfort, mówiąc prawdy, które kwestionują status quo, ale ich intencje są zakorzenione w życzliwości. Podczas swojej niezwykłej podróży wybrani pozostają świadomi, że nie wszyscy mają zamiar wyrządzić krzywdę i że ludzie, w tym oni sami, są z natury niedoskonali.